Jeżeli ciągle nie możesz się wyspać, jeżeli całymi dniami nie masz energii, jeżeli rano budzisz się z takim samopoczuciem, że masz wrażenie, że spałeś albo spałaś godzinę zamiast ośmiu, to zobacz ten film, bo dam kilka bardzo prostych, ale skutecznych sposobów na to, co zrobić wieczorem, żeby poranek był znacznie lepszy. Serdecznie zapraszam. Zastosowanie tych porad może znacząco poprawić waszą produktywność, jakość snu i ogólne samopoczucie, więc słuchajcie uważnie, lecimy punkt po punkcie. Po pierwsze, musisz mieć przygotowany plan jutrzejszego dnia. Zacznijmy od przygotowania planu na następny dzień. Wydaje się to banalne, ale korzyści z tego płyną dosłownie ogromne. Badania pokazują, że ludzie, którzy planują swój dzień z wyprzedzeniem, są o nawet trzydzieści procent bardziej produktywni. Kiedy wiesz, co masz do zrobienia, unikasz porannego stresu i marnowania czasu na podejmowanie zbędnych decyzji. Najlepszym sposobem moim zdaniem na to jest po prostu stworzenie listy zadań. Możesz podzielić sobie ją oczywiście na priorytety, co pomoże ci skupić się na najważniejszych zadaniach i najważniejszych rzeczach. Organizacja wieczorem pozwala na spokojniejsze poranki i efektywniejsze wykorzystanie czasu rano. Co więcej, kiedy spisujesz swoje cele i zadania, uwalniasz w ogóle umysł od zbędnego obciążenia, co może poprawić jakość twojego snu. Więc podsumowując ten punkt, planowanie pozwala ci zaoszczędzić sporo czasu rano, sporo stresu i dzięki temu będziesz mieć prawdopodobnie dużo lepszą produktywność. Ja na przykład robię tak, że przygotowuję sobie zawsze mały notes albo planer i trzymam go obok łóżka i zapisuję tam wszystkie swoje zadania i pomysły, które mi przychodzą do głowy przed snem. To również mi bardzo pomaga. Oczywiście możesz, jeżeli ci wygodniej, korzystać z aplikacji do zarządzania zadaniami, które pomogą ci po prostu zorganizować swoje obowiązki. Jest tego całe mnóstwo obecnie w internecie. Punkt drugi to oczywiście ćwiczenia rozciągające lub albo i relaksacyjne. Warto wprowadzić do swojego wieczornego rytuału ćwiczenia rozciągające i relaksacyjne, dlatego że rozciąganie przed snem pomaga zrelaksować mięśnie i umysł, co znacząco będzie wpływało na lepszą jakość snu. Dosłownie proste ćwiczenia takie jak joga czy pilates mogą poprawić elastyczność i zmniejszyć napięcie mięśniowe. A to również świetny sposób na wyciszenie umysłu po całym dniu stresu. Dosłownie pięć, dziesięć czy piętnaście minut ćwiczeń może przynieść ogromne korzyści. Jeszcze tutaj od siebie dodam taką praktyczną wskazówkę. Jeżeli już wykonujesz te ćwiczenia, to znajdź takie, które sprawiają ci przyjemność. Jeżeli robisz ćwiczenia rozciągające albo relaksacyjne, ale czujesz ogromny dyskomfort albo ból, albo cokolwiek, co sprawia, że nie chcesz tego robić, to długofalowo nie będziesz tego robić, więc znajdź takie, które ci sprawiają przyjemność. Oczywiście, jeżeli chcesz, to bardzo chętnie taki plan treningowy na wieczór, rozciągający, roz-, relaksacyjny dla ciebie możemy przygotować w strefie przemian. Punkt trzeci to oczywiście zdrowa kolacja i unikanie późnego jedzenia. Warto zwrócić uwagę na zdrową kolację. Odpowiednie jedzenie przed snem może wpłynąć na jakość twojego snu i to nawet bardzo mocno. Unikaj ciężkich, tłustych potraw i jedz lekkie posiłki bogate przede wszystkim w białko i warzywa. Badania pokazują, że osoby jedzące zdrową kolację zasypiają szybciej i mają dużo lepszą jakość snu. Najlepiej zakończyć jedzenie na trzy cztery godziny przed snem. Może być dwie, ale to musi być bardzo lekki już posiłek, aby oczywiście uniknąć problemów z trawieniem, które mogą po prostu zakłócić sen. Unikanie późnych posiłków może zmniejszyć ryzyko też zgagi i wystąpienia refluksu żołądkowego, co też jest dużym plusem dla wielu osób. Z praktycznego punktu widzenia po prostu polecam planować swoją kolację, ale też zwróćcie uwagę na to, żeby miała tryptofan, czyli taki aminokwas, który pomaga nam wytwarzać lepiej, więcej melatoniny. Produkty, które są bogate w tryptofan, to między innymi indyk i ryby. Więc na koniec dnia jako kolacja sałatka z indykiem albo z jakąś ulubioną rybą jak najbardziej się sprawdzi. Czwartą rzeczą, którą warto rozważyć, jest moim zdaniem zarządzanie czasem spędzonym przed ekranem. Światło niebieskie emitowane przez ekrany komputerów, telefonów, smartfonów, tabletów, telewizorów, wszystkiego co oglądamy, może zakłócać produkcję melatoniny. A to jest hormon odpowiedzialny za regulację stresu, za regulację snu. Zaleca się ograniczenie czasu spędzonego przed ekranem na godzinę przed snem. Możesz również oczywiście zainwestować w okulary blokujące światło niebieskie lub korzystać z aplikacji, które po prostu redukują emisję tego światła. Światło niebieskie działa jak na nasz mózg trochę jak kofeina, stymuluje i utrudnia zasypianie. Wyłączenie ekranów to jak odstawienie filiżanki kawy na rzecz kubka ziołowej herbaty, dosłownie. Więc z praktycznego punktu widzenia teraz zainstaluj aplikacje takie jak Night Shift, oczywiście jest ich dużo więcej, które po prostu automatycznie dostosowują jasność i barwę ekranu do pory dnia. Możesz również wprowadzić wieczorny rytuał czytania książek, słuchania muzyki, rozmawiania z kimś bliskim, cokolwiek, co sprawi, że się zrelaksujesz, a nie wprowadzisz właśnie w stan napięcia i pobudzenia. Następnym bardzo ciekawym punktem są wieczorne rytuały, typu medytacja czy praktyki mindfulness. To jest praktyka, którą zdecydowanie moim zdaniem warto wprowadzić. Medytacja pomaga nam, dosłownie pomaga nam wyciszyć umysł i przygotować go na spokojny sen. Codzienna, taka przez pięć czy dziesięć minut przed snem może zmniejszyć poziom stresu i tym samym poprawić jakość snu. Jeżeli chodzi znowu o praktyki mindfulness, czyli takie świadome oddychanie czy skanowanie ciała, również pomagają się zrelaksować i przygotować do snu. Regularne praktykowanie medytacji może również zmniejszyć poziom kortyzolu, a więc hormonu stresu, co również wpływa na lepsze samopoczucie. Z praktycznego punktu widzenia zacznij od prostych praktyk, technik medytacyjnych, takich jak skupienie się na oddechu, liczenie wydechów i wdechów. Możesz również skorzystać oczywiście z aplikacji do medytacji. Jest coś takiego jak Headspace bodajże, Calm chyba, Calm, które oferują właśnie różnego rodzaju dźwięki relaksujące czy właśnie praktyki medytacji. To jest naprawdę proste, wystarczy sobie usiąść wygodnie, zamknąć oczy, skupić się na swoim oddechu, oddychać głęboko, spokojnie licząc wdechy i wydechy. Ta opcja, której powiedziałem wcześniej, czyli skanowanie ciała, to po prostu kładziesz się na łóżku, Zamykasz oczy i starasz się skupiać na wszystkich swoich partiach ciała po kolei, zaczynając od stóp i kończąc oczywiście na głowie, i wyobrażasz sobie, że każda część ciała jest coraz bardziej zrelaksowana z każdym wydechem. A teraz ważna informacja, jeżeli chcesz lepiej się czuć, lepiej wyglądać lub po prostu schudnąć, to posłuchaj uważnie. Jako jedyni w Polsce w naszym portalu strefa przemian kropka p l dajemy gwarancję efektów albo zwrot kosztów, więc nic nie ryzykujesz. My odciążymy Cię w czym tylko się da. Rozpiszemy dla Ciebie odpowiednią dietę, rozpiszemy dla Ciebie fajne treningi, które przede wszystkim mają być skuteczne i oczywiście masz nielimitowany kontakt z dietetykiem i trenerem. Serdecznie zapraszam w w w kropka strefa przemian kropka p l, kompleksowa opieka dietetyczno-treningowa. Mam nadzieję, że do usłyszenia. Kolejny punkt to przygotowanie przestrzeni sypialnej. Może brzmi banalnie, ale stworzenie odpowiednich warunków do spania może znacząco wpłynąć na jakość snu. Czyli upewnij się w praktyce, że twoja sypialnia jest ciemna, jest cicha, jest chłodna. Taka optymalna temperatura to będzie koło osiemnastu do dwudziestu stopni Celsjusza. Pamiętaj, że zdecydowanie warto, jeżeli możesz zainwestować w dobrej jakości materac i poduszki, które wspierają twój kręgosłup. Bardzo polecam unikać zbyt jaskrowego oczywiście oświetlenia i zadbać o porządek w sypialni, aby stworzyć spokojne i relaksujące miejsce do spania. W praktyce bardzo dobrze też się sprawdzają zasłony zaciemniające, które blokują światło z zewnątrz, więc jeżeli możesz używać też zatyczek do uszu albo w ogóle takiej opaski na oczy, to również się bardzo przydaje. Kolejny punkt, trochę bardziej skomplikowany, to wyłączenie negatywnych myśli, które po prostu wpływają bezpośrednio na twój sen. Przed snem warto przeznaczyć chwilę dosłownie na wyciszenie umysłu i wyłączenie albo zminimalizowanie negatywnych myśli. Takie techniki jak pisanie dziennika, praktykowanie wdzięczności, czy po prostu rozmowa z bliską osobą może znacząco pomóc oczyścić umysł z negatywnych emocji. Coraz więcej mówi się o tym, że jeżeli zasypiasz z negatywnymi myślami, to potem prawdopodobnie również się z nimi obudzisz, więc bardzo polecam zrobić to odwrotnie, czyli przed samym snem, nawet jeżeli dzień był bardzo trudny, staraj się pomyśleć o tym, co jednak mimo wszystko było pozytywne. Zawsze jest coś pozytywnego. Jak bardzo byś nie chciał, nie chciała widzieć samych negatywów. To, że jesteś zdrowy albo rodzina jest zdrowa, masz gdzie mieszkać, masz gdzie spać, zawsze możesz o czymś pozytywnym pomyśleć. To może ci bardzo po prostu pomóc. Kolejny punkt oczywiście unikanie kofeiny i alkoholu. Tutaj już w skrócie pamiętajcie, że i kofeina, i alkohol mogą znacząco wpłynąć negatywnie na jakość snu, bo kofeina jest stymulantem, który może utrudniać zasypianie, nawet jeśli jest spożyta na kilka godzin przed snem. Alkohol znowu może nam z jednej strony pomagać zasnąć, ale z drugiej strony będzie zakłócał fazy snu, co prowadzi ostatecznie do gorszej jakości odpoczynku. I tyle na dzisiaj ode mnie. Jestem bardzo ciekawy, czy jeszcze jakiś punkt byś dodał albo dodała. Mam nadzieję, że punkty były maksymalnie praktyczne i wyjaśniają tę kwestię. Daj mi koniecznie znać, Co ty ewentualnie robisz wieczorem, co pomaga ci mieć lepszy poranek. Czekam na wasze komentarze. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Oczywiście zapraszam wszystkich serdecznie do mojego programu kompleksowej opieki dietetyczno-treningowej, w której opiekujemy się naszymi podopiecznymi pod kątem zarówno diety i treningu, ale również pod kątem wsparcia takiego mentalnego i motywacyjnego. Link oczywiście zostawiam poniżej. Macie zniżkę na start cały czas dostępną. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Hej!